Siema, z tej strony Janowski, to jest kolejny odcinek G T A pięć wraz z ekipą. Jeżeli Ci się spodoba, nie zapomnij o lajku i subiku. Miłego oglądania. Hard skill test.
A oryginalny widzę nie ma.
Zobaczymy, czy taki będzie hard.
Hard skill test.
Bra.
Twórca mapy mówi, że pół godziny, więc naszym poczuciem godzina.
E, tam dam radę.
Taktykiem.
dwadzieścia. Taktikiem.
Wywalaj, za blołka.
Dup. <laughs>
Ale moja wina, że jesteś dołek.
Nie.
A, zobacz, no okej.
A! Nie jestem blołek.
Uuu.
Doleciał.
Doleciałem, ale na farcie odbiłem się od tego.
Walony. Nie! Puściłem gaz. Myślałem, że przylecę znowu ładnie.
Przestań, jak to mówisz? Łapię mazu!
Jak ty możesz? Nie!
No, lądowałem, nic, nic ci nie, nie mogę
Janek, ty dzbanku cholerny.
A?
poradzić na to, lądowałem. Daleko, prawda?
Jaki
Oj, oj.
Daleko.
wywiózł?
Daleko,
Oj, oj.
Co za frajer?
kurde.
No właśnie.
Skam to jest. Jaki skam?
No co to?
No.
Do rury od razu trzeba.
Co tam jest?
Oskamowali fest.
A tu...
Może łap mnie.
Nie, już cię nie łapię.
Było.
O, o.
Obyś spadł.
O, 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 o.
Za to ostatnie.
Dzięki. Cześć.
Nie!
<laughs> Cześć.
Teraz Janek go wybije.
Nie no.
Nie, nie.
Mazu.
Dobra, mamy to.
Hold up. Yeah. Oh. Shit.
Byłeś w tej dziurze, czy nie?
O, okej.
Nie, nie byłeś.
Git.
Hold up. Hold up, shit.
Co, co to jest?
Hold up.
A nic, czekaj. Okay.
God damn it.
No nie, wiatrak!
Ja tak? Okej.
Cholerny wiatrak. Nie trafiłem.
A spokojnie i to zrobię.
Kurde, pociągi.
O! Yeah.
Aj, kurde, drugiego nie trafiłem, fuck. Ciężkie to jest, bez kitu.
Ano, mnie wybiło na nim.
Okej, dobra. Teraz dobrze wlecieć tam.
No i teraz zaś ten. Sprawo. No to mamy ciężki, proszę państwa.
Stój! Jest!
Teraz.
Jest! Udało się. Do, do rury wleciane.
Kurde.
Dobra, mamy to.
Dać punkt, o.
No nie, no nie mam, fuck.
Także wallride z, z wiatrakami.
Dwa pociągi są na końcu. Dwa pociągi są na końcu.
Pociąg, o kurde.
No.
Jedzie pociąg z dal... Oj, <laughs> wyleciałem.
A no są! O trzy, po. Ho, ho. Nie! Na końcu ten, ten, ten walony u góry pociąg, ten ostatni, ten.
Mam, okej, git.
Aj, aj.
A, to jest niespodzianka na tym!
Jaka? Jaka, powiedz?
Niefajna.
Nie, niespodzianka to nie może powiedzieć, nie?
No mówię niefajna, bo tu wystają rzeczy.
Dobra.
Fajne.
A, spoko.
O, dobra, teraz wiemy.
No matko, widzę to. Dobra, wysyłam mnie?
No matko, straciłem.
No mówię.
Mnie wykręciło trochę dupa, no. I dupa.
Nie dałem rady. I dupa bita, tak?
Tak.
Nie, po prostu dupa. Nie, doleci, nie udało się, po prostu o to chodziło, o to chodziło, że się nie udało.
No teraz muszę, no.
Patrzmy.
Mam, dobra, git. Udało się. Udało się.
Oh my god.
Dobra, dziesiąty punkt.
Okej.
Oj, będę miał problem.
No i...
Kurde, tak.
Bo jest chyba wyrównywanie.
Ta?
No, bo nie mogę dolecieć do dziury.
No i tyle.
Oj, rzeczywiście, zdecydowanie. Muszę czekać na was.
Ja już jadę tam do ciebie zaraz, także luz.
Wylatuję tutaj przed tym kontenerem, nie? To jak jechałem?
Okej. Okay.
Dobra, wleciałem, ale sposobem, tylko nie wiem, czy teraz nie wyle... Bo pewnie ja muszę się rozpędzić.
Kurde.
Na jednej to zrobić. Na jednym tempie.
W jednym tempie mówisz?
Nie no.
Kurde, no zaś za mało prędkości.
Taki hard test to nie, nie dla mnie. Strata czasu.
Dla mnie też nie. Znaczy... Czy ja wiem?
Ej.
No jak ktoś chce satysfakcję po prostu zrobić, to okej, ale tak to nie.
No. Doleć, no nie, fuck. To słabo.
Fajna muzyka leci teraz w radiu.
Ja radio Los Santos.
A ja nie wiem. Wyleciałem na połowie.
No kurde, zaś za mało.
Co za...
Jak to ten, te rurki zrobić, kurde?
A.
Złapałem punkt? A złapałem punkt, zaraz, dobra. Nic nie wiem. Trzeba bardziej rozpędzić, dobra. Okej.
Nie lubię tych loopingów strasznie.
Zaś za mało prędkości, dobra.
Nie, tej nie, nagry nie nagrywam. Nie chce mi się.
Wow.
O, wąski przejazd.
No to tak jeszcze ten.
Oczywiście, że musi być wąski przejazd.
Długi jest, czy nie?
Co?
Jest długi, czy nie?
Jest cholernie długi i cholernie trudny.
O kurde.
Bo masz trzy skoki na nic.
O kurde.
No idź, kramba. Który checkpoint macie?
Dziesiąty.
O, o ja tam zostałem na szóstym.
Ja tam wiem. Aha.
Jadę sobie po-, pojeździć po drodze. Santos.
Mhm.
Podek. Trochę.
Pozdrów tam wszystkich.
Tak.
Dobra, jadę.
Pozdrów moich ziomali z osiedla.
Hmm.
Kurczę, już psychę straciłem. Już widzę, że ten, że zjeżdżam z niego. Fajna rzecz. To nie jest trudne.
Ale beczka.
Beczka śmiechu chyba.
X D na końcu tej...
Nie, beczka ładna.
Eee. Eee.
Ło.
Eee.
Proszę jest to, że tu trzeba jeszcze kilka razy to powtórzyć i... Czemu?
<laughs> Czemu?
Bo nie ma dziemu.
To kup. A ja wolę Nutellę.
Dżem dobry. Nutella też dobra.
Dzień dobry.
A co lepsze?
Siemano, Mazu.
Siemano.
Samo dobre.
O matko, coś takiego, dobra, rozumiem. Rozumiem już, w czym jest problem. Bardzo mocno.
I nie wiem czemu na tym drugim jest fizyka zwalona. Skoczysz na pierwszy? Łatwo. Problem jest z drugim.
Hmm.
Mhm.
Bo ten drugi jakoś wybija. Odbija. Mm-hmm.
No za mocno, kurde. Mm.
Nie mam sposobu na to. Jak już myślałem, że mam sposób, to mnie drugi wyautoryzuje. Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
To jest pierwszy. Już tak wywalę.
Ja też się wywalę, bo już tutaj siedzę od kilku... Trzymam się, Janek!
Okej.
Nie jest problem ten pierwszy, ten drugi jest problem.
Ja chyba pod kątem lekko, dlatego. No prawie. Ześlizgnąłem się. Mm.
Kurde no. Jedno koło uciekniesz, jest lipa. Tutaj.
Dobra, mam.
Jest. To na powoli po prostu.
Co?
Na powoli.
Mhm. Znaczy, musisz wyczuć.
Hmm.
Bo też na powoli też nie zrobisz, bo nie wiem, jak to zrobić.
Co to masz?
Znaczy, wiem, jak to zrobić, to nie wiem, jak tam wjechać.
A, widzę co masz, okej. Chyba, chyba widzę co masz.
Lub przeskoki. Czegoś, czego nienawidzę. Czegoś, czego nienawidzę. Nie! Przed samym checkpointem. Albo i nie. Chyba to jeszcze nie był checkpoint.
Mam to, git. Siemano.
Siemano.
Ale trzeba wyskoczyć, okej.
Hmm. Ech, i upierdliwe jest to, że tutaj powinien być checkpoint w środku. Oj. <laughs>
Mógłby. Oj, za mocno, kurde. To trzeba wyczuć też, tak jak tamto.
No co jest?
A, to, a tam w drugą stronę, okej, rozumiem.
Cześć, chillowy skill test bicie.
Nie no, fajny jest, tylko wiesz, trudny. Tyle.
Co mówię? Chillowy.
Hmm.
Nie wszystko musi być łatwe, nie? W życiu.
Wszystko musi być łatwe. Eee, no. Ześliznęło mnie.
No teraz tam, tak? Dobra, czyli takie schodki są.
Nie, wysłałem fuck. Byłem na czwartym.
Ja już chyba na przedostatnim byłem.
dwadzieścia cztery checkpointy, więc no... Na którym jesteście?
Trzynasty.
No.
I chyba najtrudniejsza rzecz jak na razie.
Woohoo! Ja sobie wall, wall, wallride sam zrobiłem.
Mhm.
<laughs> Znalazłem na mapie.
Brawo.
Shit.
Przechodzisz swój własny skill test.
Dokładnie.
Dobra. Cześć.
Cześć.
Jedź pierwszy.
Kamień.
Masz? Masz? Dobra, dawaj.
Mam.
O- Ostatnie chyba.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Ta, ostatnie masz. No masz na górę ten. Platformę i chyba. Może jest coś jeszcze nade mną, ale wątpię.
Jeszcze.
A jeszcze?
Mhm.
Dobra, widzę, okej. Jak już pojedziesz, to mów.
Pojechałem.
Dobra.
Dobra, czternasty.
Nie, nie, nie. Okej. Git. Okej. Czy da y, potem przejechać?
A!
Tak.
Okej.
Dobra, git. Dobra.
Ale mnie porobiło.
Dobra.
Znowu mnie porobiło.
A, dobra. Co tam?
Co za troll.
Troll?
No.
A, troll, no bez kitu. Nie, dobrze ty. Dobrze. Na dół trzeba lecieć.
Nie o to chodziło.
A, że nie trafisz?
No, że normalnie wyskoczyłem i nie trafiłem.
Ja, ja trafiłem. Dobra, ja trafiłem.
Co za... Rozbiło mnie.
Ui!
Ui. <laughs> Dup. Umarł.
Dup.
Umarł se.
Skręcaj, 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 nie odbijaj się od tego.
Tak, ja się też odbiłem. Pocałowałem klamkę. Dosłownie. Oj, teraz za, za daleko polecałem. No nie, dobra, idealnie.
No, odbiłem się od tego.
Idealnie, okej.
O ja pierdziu.
A tu jak teraz na to wjechać?
A to już jest lepsze niż te obrotówy, co były przed chwilą.
O matko, jak to... Jak to? Halo, jak to zrobić?
Jakim prawem nie doleciałem?
A, że tak, okej. No cool. Dobra, nie wiem, jak to zrobić teraz, bez kitu.
Tam spirale są w ogóle, what the?
To jest?
Spirale jakieś tam będą jeszcze.
No.
O jest.
Czekaj.
Cześć. Dobra, czy... Nie wiem właśnie jak tam na tym drugim przejechać. Nie mam pojęcia.
Też nie wiem.
Pierwszy jest easy, ale drugi jest ciężki.
On jest pewnie większy skos ma.
No, oj, sorry. Chyba lipa. Wiesz? Czekaj, ja sobie tutaj tylko się przymierzę. Czekaj. Puknąć cię lekko? Dobra, dałeś radę. Że tyłem jesteś, to ci gówno da.
Hmm.
Okej. Okej. Nie, kurwa, za mocno.
Niby nie lubię, ale za pierwszym razem, no.
No właśnie widzę, tam lecisz, no. Jest.
Niby nie lubię, ale oddała gierka.
Jak tam leci.
I wypadnę. <laughs> Źle skaczę.
Leci. Fajnie się to ogląda. Ocie, kurde, kaskaderka.
Mhm.
<laughs> Z okręgi.
<laughs> To trollu cholerny.
O.
Mogłem przewidzieć.
O, git.
Janowski wreszcie, dobrze.
Zapomniałem.
Ale za mocno.
Chłop ma sklerozę większą od paprotki.
Mhm.
<laughs> Zapomniał o tym, co go przed chwilą wrzuciło. Oj, no nie.
Co tam jest? Znowu kontener?
No właśnie nie kontener, tylko wallride z przeszkodami.
Kurwa. Kolejny?
No.
O. Dużo tego.
To w końcu to są harte, no. I z pociągami widzę. Przeszkody, pociągi. Czego chcieć więcej? Nie! To szlak.
Pół godziny.
Dobra, mam kolejny punkt,
Prawie.
Oj, oj, oj.
git.
dwudziesty pierwszy punkt mam.
No. Mam osiemnaście. Trzeba tak na pewno, jak ja rozumiem. Chyba. Tak, na pewno.
Najgorzej.
Jest okej. O kurde, to...
Ale mi odbija.
Jak to podbija, Jezusku. Mmm. Się poleciał.
O, o.
Mhm, mhm.
Ojej. Ojej.
Mam, dobra, zrobiłem jak człowiek. Ja...
O, git.
<laughs> Mamy to. Ale był kurde stres. Muszę przyznać.
Mm.
Gratulacje.
Dzięki.
Ja sobie odpuściłem po piątej próbie. Pewnie bym jeszcze to robił, gdyby, gdybym nie zcheatował.
No lekkie to to nie było, muszę przyznać, ale dało się jakoś.
Tak to
No nie. Nie, no fuck.
najgorzej spadłem.
Wąskie teraz jest, kurde, no, ciężkie. Cholera, no.
Gdzie jesteś?
Na tym wąskim, żeby bija, kurde, przed tym wallride'em.
A, ja to za drugim razem zrobiłem.
Ja nie mogę właśnie, kurde, się męczę. Tym.
To było trudne, przyznaję. Przyznaję.
O, i cyk.
Nice.
I cyk. Uuu. Fajny skill test nawet. Bardzo fajny. Polecam.
Dobra, mam.
Doleciał.
Hit.
E, tutaj jedź cały czas górą.
O kurde, mnie zaślizgnąłem.
Tu musisz cały czas górą jechać. Cały czas górą.
Dobra. Dobra.
Muszę rozpędzić najpierw, kurde, bo to za mało prędkości jest. Niestety.
Jak najbardziej do góry się wybij. Tu w środku, tutaj l-, l-, prawą i później cały czas górą.
Kurde no. Mm. O kurde, za mocno. Klakson nie mogę. Dobra, ostatnia próba, nie chcę mi się.
Zjeżdżaj. Masz.
Co?
Wiedziałem, że...
Mam? Bo nie widziałem.
No, masz. Masz, masz, masz.
No, dobra, git.
Wiedziałem, że jak powiesz ostatnio, to będzie.
O!
<laughs> To ci wyjdzie. <laughs> Tak myślałem.
O matko, to jest za wolno, okej, dobra.
Tutaj tak, tutaj tak też nie na pełnej, ale też nie na wolnym, bo chyba, że masz szczęście, tak jak Mazu.
Tak, mhm.
Hmm.
No.
Okej.
To było łatwe.
Git.
To chyba nie ma nic trudnego, chyba. Nie pamiętam. Już tak dawno temu. Czy lecisz? Złapałeś?
O! Nie, ale?
Powiedz mi, że złapałeś.
<laughs> Ale farcik, o kurde.
No.
Ale farcik.
Co jest?
Da się to na pewno przejechać?
E, nie, nie próbuj na pełnej.
Dobra. <laughs> Musiałem, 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 przepraszam, musiałem.
No. Co tam masz?
E, przeskoki takie z jednej do drugiej, no.
Takie, że trzeba lewo, prawo.
A, bo u mnie nic nie widać w ogóle.
Hmm.
U mnie nic nie ma z mojej perspektywy. Po powietrzu le- je, po powietrzu jeździ.
Nie. Fuck. Źle. Ty, trzymam się. Co jest?
Mhm.
A już nie. Fuck.
Hmm.
Dobra, to jeszcze jedna próba w takim razie. Ale strasznie, strasznie wolniutko trzeba.
To jest łatwe. Na wolniutko, no.
Jo.
Nie o to.
A co?
Oglądam ten e, na Facebooku ten filmik, jak kot, że zadanie kotku, żeby przechodził pod tym przez kółka i wybudowali taką masywną ścianę.
A. Dobra, po.
I też przeskoczył skubaniec, wetknął się jak i, i tu na spokojnie i już meta. Po wyskoku.
Mhm. A, skupienie.
Skupiaj się. Ja spadłem z tego.
Cio. Oj.
Oj! Janek za ostro.
Dobra. Poczekaj. Oh. Dobra.
Hmm.
Za, na, za ostro. Folguj. Spadniesz. Ty, ale miałeś farta. U mnie ten, na kamerze opona wyjechała. Znowu. Aha. Okej, rozumiem.
Nie, jak to, co się stało?
Ale za ostro, no. Folguj, folguj!
Nie chcę mi się już.
On chce to zrobić po prostu już tak, jak najszybciej, nie?
No.
Folguj, no. Idź sobie na spokojnie.
No, no spokojnie sobie jedź, dojedziesz normalnie.
Szybciej zrobisz, jadąc na spokojnie.
Ja wiem, ale kurde już nie mam psychy do tego.
Ach.
Kuźwa mać, no. Chyba, chyba se pada, bo włączę bez kitu.
Porządku.
Po nagrywkach idę spać, nie? Naprawdę. Nie chce mi się.
Po nagrywkach to ja zamawiam coś, McDonald's.
Hmm.
Bo głodny jestem. Nie jadłem jeszcze nic. Kolacji.
Mnie coś głowa zaczyna boleć, nie wiem.
Oj.
To nie wiem co, czy ma M C, czy K C F.
K F C.
K F C, no.
K F C.
No.
No nie wiem, bo mam ochotę i na to, i na to ci wam powiem. Boję się, że K F, K C F nie będzie tego zestawu, co zawsze biorę i,
Bo teraz jak tutaj? Na pełnej czy...
e, na pełnej. Samego końca.
Dobra. Jezusku, jak dobrze.
Jest, wreszcie.
pięćdziesiąt dwie minuty.